Kiedy w latach dwa tysiące pierwszym dwa tysiące trzecim trylogia Petera Jacksona podbijała świat, przedstawiciele polskiej branży filmowej uznali: ej, przecież my też tak możemy. To całe fantasy to nic trudnego. Tolkiena zekranizować nie mogli. Padło więc na książkę Serce Gór Feliksa Kresa, wydaną w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Żartuję. To znaczy taką powieść Kres rzeczywiście napisał, ale scenarzysta Wojciech Miastowski i reżyser Rafał Lipka uznali, że im żadna książka potrzebna nie jest. Jak mówię, fantasy to taka prosta rzecz, więc sami sklecą polską odpowiedź na Władcę Pierścieni. No i sklecili. Po taniości. Taniość widać tutaj wszędzie. Może poza znanymi nazwiskami niektórych aktorów, ale do nich jeszcze przejdziemy. Choćby stroje, które wyglądają jak coś, co zostało z nakręconego rok wcześniej filmu Stara Baśń i co uzupełniono po krótkiej wizycie w sklepie sprzedającym akcesoria dla miłośników muzyki gotyckiej i metalowej. Do tego nie dość, że cały film ma tylko nieco ponad godzinę, to istotną jego część stanowią sceny, w których dziadek opowiada fragmenty historii swoim wnukom. Mówiąc już jednak poważniej, nawet przy ograniczonym budżecie można stworzyć coś, co da się oglądać. Ale wówczas kluczową rolę odgrywa dobry scenariusz. Tymczasem scenariusz jest o wiele gorszy niż stroje i cokolwiek innego w tym filmie. Jest tak dramatycznie zły, że dzięki niemu, w zestawieniu z innymi wadami tej produkcji, oglądanie Serca Gór może dostarczyć dużo frajdy. W odpowiednich okolicznościach. Żeby was więc do obejrzenia tego filmu nakłonić, co nieco o nim opowiem. Uwaga, będzie pełno spoilerów. Nie sądzę jednak, żeby zepsuły wam zabawę. Wszystko zaczyna się od tego, że do małej słowiańskiej wioski wraca pochodzący z niej kupiec o imieniu Duncan. Wiadomo, odpowiedź na Władcę Pierścieni, więc imiona muszą być odpowiednie. Duncana gra Jacek z Klanu, a jego żonę Olga Bończyk. Żona ta, imieniem Heather, dostaje od Duncana przywieziony z dalekiej krainy magiczny pierścień. Kamień dostaje kamień. Tytułowe Serce Gór, którego potężnej mocy małżonkowie nie są świadomi. Świadomy jest jej natomiast Scar, Dark Lord z tego filmu, nazywany również wyznawcą demona. Nie wiadomo jakiego demona, ale nieważne. No i nasz Dark Lord najeżdża wioskę, czyniąc to również po taniości, bo jego armia składa się z około pół tuzina konnych. Ale trzeba podkreślić, że jest wśród nich grucha.
To wystarcza. Skar nie tylko zabiera sobie Serce Gór, ale także porywa Heather. Dlaczego? Bo jej miłość jest mu z jakiegoś powodu potrzebna do tego, żeby mógł aktywować moc kamienia i przejąć władzę nad światem. Heather oczywiście go nie kocha, ale temu zaradzić ma mikstura zamówiona u alchemika. Wracając jednak do Duncana, którego akurat nie było w wiosce podczas najazdu. Młody kupiec co prawda mieczem robić nie umie, ale i tak postanawia wyruszyć na pomoc żonie. Wówczas pojawia się najlepszy druid w dziejach kinematografii i przekonuje Duncana, że ten musi poprosić o pomoc szwagra, to znaczy Veronara, brata Heather, który mieszka w jaskini. Bo wiadomo, że nie ma takich rzeczy, których się nie da ogarnąć ze szwagrem. No więc Duncan idzie do jaskini, ale jak łatwo się domyślić, Veronar każe mu spadać. Duncan wyrusza sam, a po chwili dostaje w głowę kamykiem rzuconym przez zbója kamyka i pada nieprzytomny. Veronar ratuje jednak Duncana i chce się rozprawić z kamykiem, ale ten opowiada, że będzie świetnym nabytkiem dla formującej się drużyny. Dlaczego? Bo umie masować stopy. Nie żartuję. W każdym razie Veronara i Duncana to przekonuje. Tymczasem w lochu Skara, oprócz opornej Heather, siedzi Robert Janowski z Jaka to Melodia. Niewiele się o nim dowiadujemy, poza tym, że jest buntownikiem. Wkrótce zostaje wyprowadzony i skazany na śmierć, dzięki czemu oglądamy moją absolutnie ulubioną scenę egzekucji. Majstersztyk. Sami zobaczcie. Nasza dzielna drużyna rekrutuje natomiast kolejnego członka, pijanego mnicha. Ten jednak nie zna kung fu, ani w ogóle nie posiada żadnych przydatnych umiejętności, dlatego Duncan i Veronar postanawiają zebrać całą armię buntowników, czyli jakieś sześć osób. Pieniądze na realizację filmu się kończą, akcja więc przyspiesza. Heather zostaje uwolniona, a potem mamy wielką bitwę. I to naprawdę wielką, bo tak po kilkanaście osób na stronę, co może zaskakiwać. Najważniejsze są jednak pojedynki bohaterów. Veronar walczy z Gruchą, a Duncan ze Skarem. Veronar wygrywa, ale popełnia błąd, nie dobijając przeciwnika. Ten podnosi się więc i rzuca naostrzonym kijkiem do pieczenia kiełbasy nad ogniskiem. Rzuca tak, że przebija Veronara na wylot. Tymczasem Duncan walczy ze Skarem i radzi sobie kiepsko. Co prawda dostaliśmy wcześniej montaż z tradycyjną sekwencją treningową, w której szwagier uczy Duncana machania mieczem i biegania, no ale wciąż mamy tu walkę kupca z Dark Lordem. Na szczęście po stronie Duncana staje drzewiec.
No bo trudno uwierzyć, żeby zwykłe drzewo chwyciło gałęzią złola za rękę, kiedy ten zadać miał ostateczny cios. Dzięki temu morderczy cios zadaje Duncan, to znaczy ostrożnie wsuwa miecz pod pachę Skara. Dobro zwycięża. No okej, to może teraz spróbuję znaleźć jakieś plusy tego filmu. Dajcie mi chwilę. Muzyka nie była najgorsza, choć nie zawsze pasowała do tego, co dzieje się na ekranie. Ale to już nie wina muzyków. Tak czy inaczej, Serce Gór polecam, ale wyłącznie w kategorii filmu imprezowego, gdy spotykacie się z innymi miłośnikami fantastyki. Najlepiej przy garncach miodu.